Siema, o siema, się odpala. O kurwa. No pokaż się! Zobacz to monstrum. Widzisz go? Czekaj, dam full cama. Widzisz go, kurwa? Widzisz go? Duży jesteś.
Zajebać ci, kurwa.
Wieźliśmy od mojego starego dziesięć flaszek.
Dobrze, że jutro streama nie mam.
Jakbyś miał pojutrze, to byś nawet nie zrobił, kurwa.
Jutro, pojutrze mam akurat. <laughs> No zobaczymy.
Siema! Co słychać?
Co, no zaraz sobie opierdoli trzeba coś z grilla.
Nie ciebie, kurwa, czy pytałem, tylko czat.
No ale to i tak.
A, dobra. Zapijemy, nie? Na zakończenie wakacji.
Tak, do... Dobrze, że jest inna scena. Dobra, na tym widzieli.
Wyjebał się, wyjebał się, widzowie.
Chcecie streama, czy nie?
Ale im jest mówione od wczoraj, że jest stream z grilla, bo tak Luki mówił.
A czemu ja o tym nawet nie wiem, że od wczoraj jest stream u mnie?
No my byli najebani u mnie. <laughs> To tego nie wiemy, kurwa.
Nie no, no ty mówiłeś, że zrobimy, nie?
Chuja było.
No to im to teraz przekaż.
Czemu, kurwa, w tym domu śmierdzi gównem stary?
No bo ten, Luki otwierał, mi czyścił mikser, w którym był sok sprzed trzech tygodni.
Nie możecie żyć, żyć w tym.
A, dla tych dwóch widzów, co stali pod chatą, to sorry, że powiedziałem, że wypierdalali, się wkurwiłem, nie?
A ja dostałem donate'a, że ten, chodź, otworzymy kosę.
A, no to stało dwóch i jak się spytali, czy można zdjęcie, to powiedziałem, że wypierdalali.
No i git, nie?
Bo, bo ze mną byłeś, kurwa, tak to byś wyjechał i byś...
Tak to byś się przestraszył, byś zrobił.
<laughs> Tak to, tak to bym wjechał, kurwa, w nich.
Się wyjebałem. Na złego sfokusowałem.